Czy to prawda, że Elon Musk kupuje Wawel? Ostatnio do mediów przeszła informacja, że burmistrz Głogówka sprzedaje jeden z zamków tamtejszych Elonowi Muskowi. Nie tak dawno Rafał Zaorski sprzedawał swoje mieszkanie na Złotej czterdzieści cztery i jednym z oferentów był Elon Musk. Ja też nie ukrywam, że jedną z moich firm właśnie w tym momencie chciałem sprzedać Elonowi Muskowi, ale jednak po przemyśleniu odrzuciłem jego propozycję. Słuchajcie, jesteśmy okłamywani każdego dnia przez oficjalnych urzędników, przez ludzi znanych z mediów. Elon Musk jest dzisiaj osobą, o której ludzie chcą czytać, chcą wiedzieć, chcą dowiadywać się jak najwięcej. A jeśli, jeśli taki Elon Musk zainteresował się Polską, to w ogóle wow, to jest mega hit. Dlatego ludzie używają tego jako wytrycha medialnego, żeby dotrzeć i pokazać ludziom, że ich produkt, ich usługa jest godna zainteresowania przez takich ludzi jak Elon Musk. A czy to prawda? A kto to sprawdzi? Także odpowiedź na to pytanie jest oczywista. Nie. Elon Musk raczej się nie interesuje zamkiem w Głogówku, Wawelem ani apartamentem Zaorskiego i o tym rozmawialiśmy w ostatnim Bizweeku.